Witam Państwa, Sylwia Przytarska. Jest piątek, siedemnastego stycznia. Zapraszam na wiadomości regionalne. W dzisiejszym wydaniu sukcesy naszych szkół. Kierowco zwolnij. Przedszkolaki dla maluszków. Taki sukces cieszy wszystkich. Nasze szkoły wśród najlepszych w Polsce. Po raz kolejny żarscy uczniowie, nauczyciele i dyrektorzy pokazali, że potrafią.
Dyrekcja, nauczyciele oraz uczniowie Społecznego Liceum Ogólnokształcącego w Żarach mają spore powody do dumy. Zajęli bowiem osiemnaste miejsce w szesnastym rankingu liceów ogólnokształcących Perspektywy dwa tysiące czternaście. Ranking ten poddał ocenie dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt jeden liceów ogólnokształcących i tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem techników.
Oczywiście, że jest fajnie, jest to przyjemna wiadomość, że jesteśmy gdzieś tam zauważeni, gdzieś tam wymieniani, jakiś dyplom przywieziony i tak dalej. Natomiast tym rankingiem nie epatujemy się i nigdy się nie epatowaliśmy, bo, bo wiemy, że takie rankingi zawsze mają swoich zwolenników i przeciwników. I trzeba powiedzieć to, że ten ranking co roku ma zmienioną formułę, co roku się zmienia. No tak jak zresztą niemalże wszystkie dziedziny życia, które wokół nas się toczą, to, to nie ma stabilizacji. No i tak samo jest w tym rankingu.
Osiemnaste miejsce w Polsce wśród liceów to nie jest jedyny sukces S L O. Szkoła została również wyróżniona w rankingu Instytutu Badań Edukacyjnych i znalazła się w gronie placówek osiągających najlepszy wzrost E W D, czyli edukacyjnej wartości dodanej. Chodzi o postęp w nauce osiągany przez uczniów między egzaminem gimnazjalnym a maturą. Społeczne Liceum z Żar jest jedyną szkołą w województwie, która takie wyróżnienie otrzymała.
E W T jest rzeczą nową, więc my też jesteśmy zaskoczeni tym, że wynik E W D w stosunku do naszej szkoły wypadł tak bardzo dobrze. Dwie warszawskie szkoły, łódzka, no i, i my. Co prawda, będąc w Warszawie, to tam podobno już jest tak, że Żary są standardowo tak wysoko, więc jestem tym zaskoczony. Natomiast no, po, po prostu to, co, co robimy, ten plan gdzieś tam lata temu założony, realizujemy i już.
W czym tkwi sukces szkoły?
Musi się zgrać zespół nauczycielski, zgrać z zespołem uczniowskim. Uczniowie muszą dopasować się do nauczycieli i A właściwie muszą się podporządkować nauczycielom, muszą zaufać uczniowie, rodzice nauczycielom i wtedy jakiś efekt będzie. Natomiast oczywiście nie każdy rocznik jest w stanie się w takim stopniu podporządkować, żeby były efekty, które wszystkie strony spowoduje efekt taki, że wszystkie strony będą zadowolone, bo tak nigdy nie będzie. Natomiast rzeczywiście to E W D dla nas jest, jest zaskoczeniem, ale jest to efekt też pracy, powiedzmy, nauczycieli, przedmiotowców, tych, którzy tam w tych przedmiotach pracują.
No właśnie, bo to przedmioty przyrodnicze tutaj wygrały.
No jest to efekt może przede wszystkim tego, że sam będąc nauczycielem historii, no nie polecam zajmowania się historią, no bo taki jest rynek pracy dzisiaj, że humaniści mają z pracą, delikatnie mówiąc, nieco, nieco kłopotów. Natomiast zdecydowanie większe możliwości mają uczniowie, którzy zajmują się przedmiotami ścisłymi, przyrodniczymi.
Inną żarską szkołą, którą wyróżniono w rankingu miesięcznika Perspektywy, jest katolickie liceum. Uplasowało się na czterdziestym siódmym miejscu wśród najlepszych liceów w kraju.
Wspaniały sukces nas wszystkich, uczniów, rodziców i nauczycieli, ale to jest taki sukces, który nas mobilizuje. To jest świadectwo tego, że to, co dzieje się w szkole, dzieje się w dobrym kierunku, więc myślę, że zrobimy wszystko, żeby te sukcesy i nasze wyniki utrzymać na co najmniej na tym samym poziomie. No ale wiadomo, że zawsze są marzenia, żeby iść dalej i zdobywać coraz większe trofea. Także jestem dumna, nauczyciele są zadowoleni, rodzice myślę, że także. No i sygnał dla uczniów, którzy za rok zdawać będą maturę, że no, nie mogą być po prostu gorsi i muszą stanąć na wysokości zadania. Poprzeczka została wysoko postawiona.
Zaangażowana kadra i chętni do pracy uczniowie to recepta na sukces.
To na pewno w dużej mierze jest zasługa zeszłorocznych maturzystów, ale mam nadzieję, że my jako uczniowie, którzy też startowali w olimpiadach, się trochę do, czego, do tego przyczyniliśmy. No i bardzo się cieszę, bo to znaczy, że my w tym roku też mamy chyba szansę na dobre zdanie matury, a o to każdemu chodzi.
Myślę, że to dzięki naszemu nauczycielowi, panu Wojtkowi. Tak, ale tak i myślę, że możemy lepiej.
Mamy nadzieję też, że z takim wynikiem też dobrze zdamy maturę.
Dzięki temu nasza szkoła może pokazać się także całej Polsce.
Uważam, że jak na nasze realia tutaj w Lubuskim jest to naprawdę wielki sukces.
Oprócz społecznego L O i katolickiego L O w Żarach w rankingu miesięcznika Perspektywy znalazł się również zespół szkół ekonomicznych na sześćdziesiątym ósmym miejscu wśród najlepszych techników w Polsce.
Porównując to do ubiegłego roku, to troszeczkę jesteśmy, spadliśmy parę miejsc, ale to jesteśmy i tak w dalszym ciągu w tej złotej setce najlepszych techników w Polsce.
A tym bardziej jeszcze cieszy, że w województwie lubuskim to daje nam wśród techników trzecie miejsce, a jest jeszcze oprócz tego ogólnego rankingu prowadzony taki podranking maturalny. No i tutaj jesteśmy, nie zostaliśmy zdetronizowani, tak jak w ubiegłym roku, tak samo i w tym jesteśmy na pierwszym miejscu w województwie lubuskim.
Uczniowie żarskiego ekonomika nie kryją zadowolenia. To spore wyróżnienie dla nich i ich szkoły.
No wiadomo, dobra szkoła to dobry uczniowie, tak?
No myślę, że sumienność jest bardzo istotna tutaj.
No myślę, że to bardzo dobrze. No, szkoła jak zwykle pokazała wysoki poziom, nie tylko w województwie, ale także w Polsce. No, nauczyciele są wymagający, ale no, to odzwierciedla nasze wyniki. No, myślę, że to bardzo dobrze, że szkoła zajęła wysokie miejsca.
Myślę, że to jest sukces i przede wszystkim uczniów, i nauczycieli, dlatego że nie byłoby tego po prostu, gdyby nie było ogólnej współpracy między nami i uczniami.
Wyróżnionym szkołom gratulujemy sukcesów i życzymy kolejnych.
Pogoda ostatnio nie sprzyja kierowcom. Deszcz i mróz powodują, że na drogach robi się ślisko. Przez taką pogodę i nadmierną prędkość łatwo wpaść w poślizg. Tak było wczoraj w Żarach. Mieszkanka Żagania, jadąc wczoraj ulicą Żagańską, nie dostosowała prędkości do panujących na drodze warunków. Straciła panowanie nad kierownicą i uderzyła w słup. Choć wyglądało to groźnie, kobieta wyszła z wypadku bez szwanku. Pasażer, dwunastoletni chłopiec, ma złamaną rękę. Na drogach jest bardzo ślisko i mokro, a pogodę trudno przewidzieć. Kierowcy muszą zachować teraz szczególną ostrożność. Nic tak nie cieszy jak świadomość, że mogliśmy komuś pomóc. Czasami w pojedynkę jest trudno, dlatego mieszkańcy żarskich Kunic postanowili działać wspólnie. Teatr S, zespół Bemole oraz roztańczona młodzież z Żarskiego Domu Kultury to główne atrakcje charytatywnego koncertu, który odbył się wczoraj w Kunicach.
Ten koncert przeznaczony jest na, dla potrzebującej rodziny albo osoby, ale dopiero będzie wiadomo po kolędzie. Ksiądz w tej chwili chodzi po kolędzie i będzie wybierał najbardziej potrzebującą osobę bądź rodzinę. Także w tej chwili na, nazwiska nie podamy, bo jeszcze nie znamy.
Biletem wstępu była cegiełka, symboliczna kwota.
Tak, to jest symboliczna kwota pięć złotych, a koncert wydaje mi się, no, będzie na tyle ciekawy, że innym razem no, myślę, że ta cegiełka będzie trochę wyższa.
Podczas wczorajszego koncertu zebrano trzysta piętnaście złotych. Aby przejść do kolejnego etapu, trzeba się wykazać wiedzą, choć sam udział jest już wyróżnieniem, bo przecież w takich konkursach biorą udział najlepsi. Tym razem najlepsi młodzi żarscy historycy. W tej szkole to już tradycja. Zespół szkół w Żarach jak co roku był organizatorem rejonowego konkursu historycznego dla uczniów gimnazjów.
To jest rejon numer sześć, który swoim zasięgiem obejmuje powiat żarski, szprotawski i żagański. Zadaniem uczniów jest napisanie testu, który składa się z zadań otwartych i zamkniętych. Czas pisania jest dziewięćdziesiąt minut.
W konkursie wzięło udział stu pięciu gimnazjalistów. O wrażenia uczniów pytaliśmy tuż po wyjściu z egzaminu.
Jak było?
No, nie, nie był taki trudny konkurs. Dużo czasu było, a wydaje mi się, że zadania, na zadania poświęcić wystarczyło mniej czasu niż, niż było na to przeznaczone, nie? Także nie był taki trudny.
A powiedz, historia to twoja pasja?
Nie, zdecydowanie wolę matematykę.
Jak było?
Ciężko.
Trudne pytania bardzo.
Znaczy w sumie były łatwe, ale... Znaczy nie łatwe, nie, nie że łatwe, ale no, na, nawet przyjemne. Pierwsze pytania były bardzo fajne.
A powiedz, czy historia to twoja pasja?
Nie.
Zostałeś zmuszona do konkursu?
No niekoniecznie, ale jakoś się udało przejść.
Nie, no nie wydało się trudny. Było dużo czasu to faktycznie. Szybko go skończyłem. Myślę, raczej nie, nie przejdę, ale, ale będzie dobrze.
A dużo czasu poświęciłeś na przygotowanie?
No trochę.
Poszło tak średnio, ale ogólnie myślałam, że będzie gorzej, szczerze mówiąc.
A jakie pytania były najtrudniejsze?
Najtrudniejsze, otwarte <laughs> do zdjęć.
Możesz przybliżyć chociaż jedno?
Było zdjęcie i nie będę mówiła kogo, bo nie jestem pewna swojej odpowiedzi i trzeba było napisać, kim jest ta osoba i w jakich wydarzeniach uczestniczyła.
Hubert, jak tobie poszło?
No, no dobrze moim zdaniem mi poszło, jak na pierwszy raz przyjechałem w gimnazjum. I no uważam, no, że e, będzie dobrze.
Z jakimi pytaniami miałeś największy problem?
E, z datami.
A historia to twoja pasja?
Tak. Bardzo lubię historię jako przedmiot.
I wiążesz z nią przyszłość?
Tak. Tak.
Uczniom kibicowali nauczyciele historii, którzy przygotowywali ich do konkursu.
Jak wyglądają przygotowania do takiego konkursu? Czy to sporo pracy?
No, pracy jest dosyć dużo. Najczęściej dziecko, które przychodzi już do pierwszej klasy i ma zdolności w tym kierunku, zostaje jak gdyby wyłapywane przez nauczyciela i później kolejne lata to są po prostu mozolne przygotowania. Moja uczennica, bo tylko jedna przyjechała, od pierwszej klasy przygotowuje się do, do tej olimpiady. No myślę, że Poszło jej w miarę dobrze, przynajmniej takie są jej i moje oczekiwania.
A pytania były zaskakujące, trudne?
Pytania były, no, różnie. Akurat moja uczennica powiedziała, że niektóre były dosyć trudne, niektórych się nie spodziewała. No, jak to jest tak w każdym roku. Trochę się spodziewamy, trochę nie, więc raczej były trudne.
Wyniki konkursu już niebawem. Tych najlepszych czekać będzie etap wojewódzki. Trzymamy kciuki. Wspólne śpiewanie kolęd to jeden z najpiękniejszych zwyczajów świąt Bożego Narodzenia. Choć te już za nami, to w żarskich przedszkolach wciąż rozbrzmiewają pastorałki. Dziś w przedszkolu numer dziesięć. Grupa sześciolatków z przedszkola numer dziesięć przy ulicy Okrzei w Żarach przedstawiła dziś jasełka dla najmłodszych. A kto zasiadł na widowni?
Dzisiejszy występ jest przygotowany dla dzieci z Miejskiego Przedszkola numer osiem oraz dla dzieci najmłodszych ze żłobka.
Odegranie głównej roli to nie lada wyzwanie, a co o tym mówią sami aktorzy?
Kogo grasz w jasełkach?
Maryja.
Długo się przygotowywałaś?
Tak.
A tekst był trudny?
Tak.
A kto ci pomagał się uczyć?
Mama.
Długo przygotowywałeś się do swojej roli? Ciężka była?
Tak.
A jesteś zadowolony, że grasz Józefa?
Tak.
A kto ci pomagał uczyć się twojej takiej długiej roli?
Mama.
Do przedstawienia sześciolatki przygotowały się profesjonalnie, niczym prawdziwi aktorzy, a premierę sztuki miały już w grudniu.
Przygotowania trwały niezbyt długo, około dwóch tygodni, tylko to już było po prostu w grudniu. Także pierwszy występ dzieci miały przed Wigilią.
A jak na występ zareagowały maluszki ze żłobka?
No jak widać siedzą <laughs> z otwartymi buziami, także myślę, że tak. Nie wiem, na ile jeszcze rozumieją z tego, co się dzieje. Na razie może są troszeczkę przestraszone, ale mówię, tak jak mówiłam, to jest dla nich duża atrakcja.
To będzie pierwszy taki spacer. W najbliższą niedzielę, dziewiętnastego stycznia, możesz się wybrać do Zielonego Lasu w towarzystwie swojego pupila i właścicieli innych czworonogów. To będzie również szansa, by poznać psy z żarskiego schroniska.
Nasze wolontariuszki zorganizowały pierwszy taki grupowy spacer z psami. Serdecznie zapraszam wszystkich zainteresowanych, którzy mają psy, a także tych, którzy nie mają, a chcieliby mieć. Mogą się wtedy też dużo dowiedzieć na temat wychowywania psa, jak, jak z nim pracować, jak psa układać. Nasze wolontariuszki odpowiedzą na wszystkie pytania.
Troszeczkę ludzi jest tym zainteresowanych, także może to być fajna zabawa. Informacje na temat tego wydarzenia można znaleźć na, na Facebooku, na naszym profilu jest umieszczone to wydarzenie. Także zapraszam wszystkich do zainteresowania się, do przeczytania, na czym to wszystko polega i do udziału.
Spacer z pupilami rozpocznie się zbiórką przy stadionie Syrena w Żarach w najbliższą niedzielę około godziny jedenastej.
Dla kibiców i sportowców na weekend mamy kilka ciekawych propozycji. Jutro w Zielonym Lesie tradycyjnie już będzie można przebiec pięć kilometrów. Start o godzinie dziewiątej. W niedzielę zapraszamy do kibicowania młodym siatkarkom. Zawodniczki U K S Prus Żary zmierzą się z trzynastą Zieloną Górą. Początek spotkania w hali gimnazjum numer trzy, godzina jedenasta. W tym samym dniu w hali Prusa swoje mecze będą rozgrywać amatorzy z Żarsko-Żagańskiej Ligi Futsalu. Startujemy o czternastej. Zapraszamy również do Żagania, gdzie w sobotę o osiemnastej siatkarze W K S Sobieski w najciekawszym meczu drugiej ligi zmierzą się z Astrą Nowa Sól. Lubisz piłkę nożną? Chcesz występować na największych stadionach? Masz na to szansę. Choć to niełatwa i bardzo odpowiedzialna rola, to o karierze piłkarskiego arbitra marzy wielu młodych ludzi. Jest szansa, by rozpocząć taką przygodę. Żarskie Podkolegium Sędziów organizuje kurs dla kandydatek i kandydatów na sędziów.
Spotkanie organizacyjne dla kandydatów odbędzie się w sobotę dwudziestego piątego stycznia w sali widowiskowej Żarskiego Domu Kultury Luna. Wszystkich kandydatów, którzy chcieliby spróbować swoich sił z gwizdkiem, zapraszamy. Tam wszystkie informacje, jakie będą chcieli się dowiedzieć, będzie można uzyskać. Będą szkoleniowcy, będą wykładowcy. Wszystkie informacje na ten temat będzie można nabyć właśnie podczas tego spotkania organizacyjnego. Planujemy kurs błyskawiczny, jeden miesiąc. W marcu planujemy ostatnie spotkanie, czyli tak naprawdę w jeden miesiąc będzie można nabyć, poznać przepisy. Kurs kończy, zakończony zostanie egzaminem. Kryteria są nie, nie do końca jakieś tam zbyt wymagające. Wiek to jest szesnaście lat, kandydat musi mieć ukończony szesnasty rok życia. Jest to duża zmiana, ponieważ od, od tego roku jest taka właśnie zmiana. Wcześniej było, było trzeba mieć osiemnaście lat. Musi być wykształcenie średnie. Jeżeli kandydat nie ma, nie ma wykształcenia średniego, musi, musi uczęszczać do szkoły średniej. Wtedy zgoda rodziców, jakieś tam predyspozycje sportowe, sportowa sylwetka, górna granica wieku nie ma, nie ma znaczenia. Każdy, kto chce swoich sił spróbować, zapraszamy.
Kurs dla przyszłych sędziów jest bezpłatny.
Zawodnicy żarskiego Agrosu wystartowali w silnie obsadzonym halowym mitingu w Cottbus. Podopieczni Dariusza Wisza i Krzysztofa Skorupy wywalczyli dwanaście medali.
Tutaj zależało nam na dobrym starcie dwóch zawodników, którzy zaprezentują się w niedługim czasie w halowych mistrzostwach Polski. Chodziło głównie o Pawła Kondyckiego i o Michała Rozmysa. No tutaj jesteśmy zadowoleni z tego startu. Michał wygrał swój bieg na osiemset metrów, uzyskując minutę pięćdziesiąt sześć dwadzieścia pięć setnych. No fajnie zaprezentował się Paweł. Paweł jest wieloboistą. No i wygrał sześćdziesiąt metrów przez płotki tutaj z wicemistrzem Polski, który miał wicemistrzostwo Polski w biegu na sto dziesięć metrów przez płotki. No także to bardzo dobrze wróży. Uzyskał czas osiem pięćdziesiąt dwa, to jest bodajże obecnie piąty wynik w kraju. No fajnie, w skoku w dal, no skoczył na swoim poziomie sześć dwadzieścia cztery, dało mu to trzecie miejsce. Także tutaj no, fajnie wygląda to przed startami w hali. Z pozostałych zawodników tu można wyróżnić Paulinę Kucie, która zdobyła brązowy medal w biegu na sześćdziesiąt metrów przez płotki. Jest to juniorka. Była na drugim miejscu w skoku w dal, uzyskała pięć zero cztery. Karolina Rajko bardzo fajnie pobiegła w grupie młodziczek, chociaż w dalszym ciągu ma problemy ze startem, to jest jej taki mankament, no ale uzyskała rekord klubu, bodajże od chyba dwunastu lat był niepoprawiony, pobiegła osiem zero osiem, co bardzo fajnie wróży już na, latę, na lato, mam nadzieję, że, że to pójdzie do przodu. No tu fajnie zaprezentowali się też ci młodzi zawodnicy. No Mateusz Moroz był drugi w biegu na osiemset metrów, uzyskał dwa dwadzieścia pięćdziesiąt siedem. Jest to dopiero młodzik, no już został dostrzeżony, jest w kadrze województwa. Także no, jesteśmy z nich dumni. No i e, głównym celem tego wyjazdu było, że tak powiem, sprzedanie bakcyla tej, tej najmłodszej grupie e, dzieciaków, e, które startowały tutaj u nas w pierwszym halowym meetingu. E, tutaj postawiliśmy naprawdę za zadanie sobie, e, żeby te dzieciaki zachęcić, żeby pozostały w lekkiej atletyce. Są to świetne dzieciaki, e, mają świetnych nauczycieli wychowania fizycznego, dlatego fajnie, że idzie to w parze i, i myślę, bo już przychodzą na treningi i myślę, że właśnie ten start w Cottbus pozwolił na to, żeby, no, żeby zobaczyły, jak wygląda ten świat lekkiej atletyki z tej fajniejszej strony, gdzie się startuje w idealnych warunkach i że na pewno stwarza to wiele radości. No tu muszę powiedzieć, super pobiegł Michał Broszczykowski z Lubska, szóstoklasista, pobiegł osiem trzydzieści dwa, wygrał bieg na sześćdziesiąt metrów, zwyciężył z czarnoskórego chłopaczka, sam był zszokowany, jak i wszyscy, także Bolt też jest do pokonania przez białych.
Przed nami weekend. Jaka aura czeka nas przez najbliższe dwa dni? Szczegóły już za chwilę. Paulina Zgarska, zapraszam na weekendową prognozę pogody. W sobotę przejaśnień i rozpogodzeń ma być więcej. Termometry wskażą sześć stopni w Żarach, pięć w Gubinie i siedem w Szprotawie. Zgodnie z prognozą z zachodu wkroczył front atmosferyczny, który przyniesie słabe opady deszczu i deszczu ze śniegiem. Niedziela w całym kraju zapowiada się ponuro, słońce ma być jak na lekarstwo, a zachmurzenie na ogół duże. Spodziewane są też opady deszczu połączonego ze śniegiem. Ma być też zimniej, maksymalnie cztery stopnie. Barometry wskażą tysiąc dziesięć hektopaskali. W sobotę imieniny obchodzić będą Beatrycze i Małgorzata, w niedzielę natomiast Henryk i Mariusz. Dla tych, którzy planują weekendowe wyjazdy, nie mam dobrych wiadomości. Będzie pochmurno, mokro i ślisko. Życzę Państwu ciepłego weekendu, pomimo zimna i deszczu za oknem.
Drodzy widzowie, w dzisiejszych wiadomościach to już wszystko, ale tym z Państwa, którzy czują niedosyt, polecam naszą stronę internetową w w w kropka telewizja zary kropka p l. Zachęcam również do zgłaszania się do naszych programów. Teraz czas na kulinarną wizytę u Darii Wolanin, która przygotuje dla nas kurczaka curry w mleku kokosowym. Polecam i życzę smacznego, jeśli zechcecie Państwo przetestować ten przepis. A na zakończenie program w dobrej formie. Coś dla pań i panów, którzy zmagają się z przebarwieniami i rozszerzonymi naczynkami. Dziękuję za uwagę, życzę miłego i spokojnego weekendu. Do zobaczenia.
Naszą prezenterkę ubiera sklep Styl, oferujący damską odzież, obuwie i galanterię. Zapraszamy, Żary, ulica Chrobrego jeden.